Mamy piękne lilie, zaraz je zaolejujemy. Witam w kolejnym odcinku na Udomowione Smaczne Podróże. Tym razem pokażę Wam, jak zabezpieczam deski, które będą służyły do krojenia lub podawania żywności. Także zapraszam na ten krótki odcinek, pokażę Wam, jakich środków stosuję. Trochę wstrząsnąć i przeleję troszkę do słoika, żeby było łatwiej mi z nim pracować. A poza tym po skończeniu zostawię w słoiku gąbkę, którą będę mógł użyć jeszcze raz, albo przynajmniej z dwa, a może i nawet trzy, kto to wie. Do zabezpieczenia powierzchni bambusa używam oleju tungowego, który pozyskuje się z nasion drzewa o tej samej nazwie. Olej wywodzi się z Chin, gdzie znany jest od ponad dwóch tysięcy lat. Czysty olej tungowy nie zawiera dodatków i jest bezpieczny w kontakcie z żywnością, dlatego stosuję go do desek, które będą miały z nią kontakt. Lilie numer dwa. Olej sam w sobie jest dość gęsty i ciężko go później zmyć z rąk, dlatego używam rękawiczek. Do nakładania na powierzchnię deski używam czystej gąbki do zmywania, którą później trzymam z resztą oleju w szczelnie zamkniętym słoiku. Tak przechowana gąbka nie zastygnie i będzie gotowa do użycia w każdej chwili. W przypadku oleju Osmo, którego używam do zabezpieczenia na przykład podkładek, gąbka lub pędzel ze względu na skład tego preparatu zaschnie Wam. Olej tungowy nakładam dwa razy w odstępie jednego lub dwóch dni, zależnie od tego, czy deska wyschła. Za każdym razem wcieram go nie zawsze ładnie, jednak zawsze na koniec przecieram wzdłuż słoi, żeby olej był równomiernie rozprowadzony. W przypadku bambusa olej tungowy nadaje mu trochę ciemniejszego koloru, przypominającego karmel. Moczę. Jedziemy. Teraz zobaczymy, jak ta piękna sowa będzie wyglądała. No myślę, że ładnie to wychodzi. Myślę, że ładnie, ładnie, bardzo nawet ładnie. Nie żałujemy. Gruba warstwa. Krawędzie. No to teraz czas na monstera.
Gdyby ktoś z Was był zainteresowany grafiką lub wykonaniem jakiegoś projektu, zachęcam do kontaktu. Co prawda mieszkam w U K i mogę wysłać grafiki gdziekolwiek na świecie, jednak produkt fizyczny tylko na terenie Wielkiej Brytanii. Jeśli podoba się Wam odcinek, zostawcie proszę kciuk w górę i zachęcam nowych widzów do subskrypcji kanału.
Mamy też taką ważkę piękną.
Dajcie proszę znać w komentarzach, jak podobają Wam się te projekty. Niedługo pojawi się odcinek, w którym pokazuję, jak wypalam te projekty, jakich programów używam i jakiej wypalarki.
Mamy i drugą ważkę.
Jak wspomniałem wcześniej, deski zostawiam przeważnie do wyschnięcia na dwadzieścia cztery godziny. Jeśli widzę, że warstwa oleju nie wchłonęła się całkowicie w drewno, zostawiam deski na kolejne dwanaście lub dwadzieścia cztery godziny, po czym nakładam kolejny raz olej. Przy preparatach takich jak Osmo, w moim przypadku deski wysychają w kilka godzin, a całkowite wyschnięcie jest po dwudziestu czterech godzinach. Firma Osmo twierdzi, że ich mieszanki olei z woskiem są bezpieczne dla żywności po ich wyschnięciu, jednak mimo wszystko ich nie stosuję. Wolę naturalne oleje. Jeśli nie macie dostępu do oleju tungowego, możecie stosować oliwę z oliwek, czy olej lniany lub jakiś inny fajny olej. Nie polecam używania oleju słonecznikowego czy rzepakowego. W niektórych przypadkach stosuję również olej kokosowy, ale jest to sporadycznie. Dzięki, że zostaliście do końca odcinka i zapraszam wkrótce na nowy epizod. Pozdrawiam, cześć!
No i zostawiamy na noc do wyschnięcia.